Dzień dobry, w dzisiejszym filmie możemy wspólnie zastanowić się, co nowego słychać w branży smartfonowej. Większość z Was pewnie odpowie, że nic. I tak będziecie mieli rację. Na rynku debiutuje bowiem dzisiaj Nothing Phone jeden, telefon marki Nic, o której, jeśli nie jesteście smartfonowymi geekami, mogliście do tej pory nie słyszeć. Long story short, odpowiedzialny za Nothing jest jeden z twórców OnePlusa, Carl Pei. Na etapie startupu w Nothing inwestowali ludzie współtworzący inne internetowe brandy, bardzo znane, na przykład współzałożyciel Twitcha, współtwórca Reddita czy znany youtuber Casey Neistat. Firma zdążyła już wchłonąć markę Essential, która kiedyś zaczynała w podobnym stylu, ale skończyła marnie. Produkcja smartfonów odbywa się w Indiach, siedziba główna jest w Londynie, a Nothing do tej pory wprowadziło do sprzedaży jeden produkt. Słuchawki True Wireless z aktywnym odszumianiem Nothing Ear jeden, dostępne zresztą w x kom w dobrej cenie. Firma, jak deklaruje jej założyciel, chce powiewem świeżości przewietrzyć rynek, chce tworzyć sprzęty usuwające bariery pomiędzy człowiekiem a technologią i chce, żeby ta ostatnia, dzięki pięknu i intuicyjności, wtapiała się w tło naszego życia, tak aby wydawała się właśnie niczym. Czy to się uda? Zobaczymy. Tu i teraz, zerkając na pierwszy smartfon marki, muszę odnotować, że widzę potencjał. Dla Nothing design ma być kluczowym sposobem odróżniania się od konkurentów. Patrząc na słuchawki i na smartfon, widać, że marka będzie stawiała na przezroczystość niektórych elementów. W przypadku telefonu plecków i sprytne orientowanie się na sprawdzone już rozwiązania. Bo tak, Nothing Phone jeden ma bardzo iPhone'ową bryłę, z płaskimi taflami z przodu i z tyłu, to jest szkło Gorilla pięć, charakterystycznie zaoblonymi rogami oraz spłaszczonym korpusem, z recyklingowanego aluminium zresztą. Identyczne jak w jabłkofonach i trzeba przyznać mega imponujące, są też ramki ekranu, równe z każdej strony. Ten bajer dopiero w tym roku udało się osiągnąć Samsungowi w serii S dwadzieścia dwa. Zatem należą się brawa dla Nothing za to, że zaczyna z wysokiego C. Patrząc z przodu, że to nie iPhone, można rozpoznać po niewielkim otworze na aparat do selfie. Paskudnych wielkich noczy tu nie ma, a z tyłu, jak już wspomniałem, problemu z tym nie będzie przez przezroczystość i dlatego, że aparaty są tylko dwa i położone jeden pod drugim. Większość bebechu urządzenia jest skryta za wzorzystymi maskownicami. Wyróżnia się widocznie chyba jedynie pętla do indukcyjnego ładowania i, uwaga, L E D. Tu i ówdzie w plecki wtopiono białe paski złożone z dziewięciuset diod, nazywane interfejsem Glyph. Nie do końca czaję, czy one układają się w jakiś konkretny wzór, ale tak, są efektowne. I tak mają praktyczne zastosowania. Mogą oczywiście powiadamiać o nadchodzących zdarzeniach, ale póki co nie o ominiętych, szkoda. Mogą sygnalizować poziom naładowania telefonu, mogą informować wybranym wzorem animacji i dzwonkiem, że dzwoni do nas konkretna osoba i mogą włączać się podczas korzystania z asystenta Google. Dodatkowym bajerem jest możliwość szybkiego wyciszenia telefonu i poleganie tylko na ich sygnałach świetlnych. Wystarczy Nothing Phone'a obrócić. Smartfon wyróżnia się też na pewno oprogramowaniem. To oczywiście jest Android dwanaście z poprawkami bezpieczeństwa z maja i przy okazji Nothing obiecuje trzy duże aktualizacje i cztery lata update'ów na łatki, ale w zasadzie bez widocznej nakładki systemowej. Interfejs Nothing O S to tylko kilka podrasowań, widgetów, tapet, fontów i dzwonków oraz rzeczy nieco bardziej ambitnych, jak wbudowana integracja z Teslami czy galeria N F T.
I tak z jednej strony to dobrze, bo wszystko jest lekkie, spójne, ultrapłynne i intuicyjne, ale z drugiej minimalizm to także pewne braki. Dla przykładu nie ma opcji zmiany kolejności przycisków nawigacyjnych, a ja uwielbiam mieć przycisk powrotu po prawej, nie po lewej. Przyglądając się specyfikacji wychodzi zaś na jaw, że Nothing Phone jeden jest smartfonem ze średniej wyższej półki, a nie flagowcem, jak można byłoby sądzić, przyglądając się tylko jego zewnętrzu. Ekran to odświeżany w stu dwudziestu hercach O L E D w rozmiarze sześć i pięćdziesiąt pięć setnych cala i rozdzielczości Full H D plus. Procesor to Snapdragon siedemset siedemdziesiąt osiem G plus, znany z Oppo Reno siedem pięć G, Realme G T Master Edition czy Samsunga Galaxy A pięćdziesiąt dwa S, choć nieco zmodyfikowany, tak żeby mógł obsługiwać ładowanie bezprzewodowe. Telefon jest odporny na zachlapania zgodnie z normą I P pięćdziesiąt trzy, nie całkiem wodoodporny, a maksymalna obsługiwana moc ładowania to trzydzieści trzy waty. I tak ładowarkę trzeba sobie zorganizować samemu, w tym wyjątkowo smukłym pudełku jej nie znajdziecie. Tylko dwa aparaty też nie brzmią jakoś topowo, ale wydają się mieć solidną specyfikację. Oba mają po pięćdziesiąt megapikseli, główny światło jeden osiemdziesiąt osiem i optyczną stabilizację, a szerokokątny przysłonę dwa dwa, pole widzenia sto czternaście stopni i autofokus. Więc można go używać także do robienia fot makro z odległości czterech centymetrów. Pierwsze przykłady zdjęć widzicie w tle, zapraszam do skomentowania pod filmem, jak Wam się podobają. A z pozostałych kwestii. Bateria ma cztery i pół tysiąca miliamperogodzin, bezprzewodowe ładowanie obsługiwane jest do piętnastu watów, jest też pięciowatowe ładowanie zwrotne, są głośniki stereo i czytnik linii papilarnych w ekranie. Telefon debiutuje w Polsce w kilku wariantach pamięciowych, najtańsza osiem sto dwadzieścia osiem kosztuje dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dostępna będzie tylko w wariancie czarnym. Najmocniejsza dwanaście dwieście pięćdziesiąt sześć dwa tysiące sześćset dziewiętnaście złotych. Sprzedaż rusza dwudziestego pierwszego lipca. Co sądzicie o Nothing Phone jeden? Czy telefon rzeczywiście namiesza na rynku? Czy marce uda się przewietrzyć, posprzątać, pozamiatać? Napiszcie, co sądzicie w komentarzach. Napiszcie też, co sądzicie o tym glyfowym wzorze LEDowym z tyłu. Czy to jest coś fajnego, czy coś, co Wam się podoba, czy też zbędne bajery. Ciekaw jestem Waszej opinii. Pamiętajcie o lajku, pamiętajcie o subskrypcji. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.